Mm, koniec z Polingliszem, odcinek pięćdziesiąty szósty, ujęcie pierwsze. Witam czule, witam czule w kolejnym odcinku naszego cyklu. E, dzisiaj zajmiemy się wyrazami tymi z serii Turbo Trudnych. I w ogóle inspiracją do dzisiejszego odcinka jest jedna z moich cudownych uczennic, która tak mm, wspaniale wymawia ten wyraz, że już tu wzrusza mnie do łez. E, I rzeczywiście to jest wyraz, który sprawia sporo problemów, a mianowicie ten wyraz w języku angielskim to engagement albo engagement, ale jak tak się składa, że niestety żadna z tych wersji nie jest poprawna, ponieważ jest to wyraz engagement. Engagement. Co to może być ten engagement? Bo to jest wyraz, który ma mm, kilka mm, znaczeń. I tak, mamy na przykład engagement jako jakieś umówione spotkanie. Uh, you remember we have an engagement at two p m today, right? To może być też na przykład jakieś zaangażowanie, y, wkład pracy, tak jak na przykład involvement. So, um, John's work engagement was highly appreciated by his boss. Engagement. Jego zaangażowanie w pracę zostało docenione przez szefa. And to może być też coś związanego z życiem par, a mianowicie zaręczyny albo na przykład pierścionek e, zaręczynowy, e, engagement ring, for example, an engagement ring. So uh, John bought such an awesome engagement ring for me that I couldn't imagine a better one. Huh. Engagement. Engagement. Mam nadzieję, że trochę pomogłam. Yy, mam nadzieję, że to Wam trochę ułatwi wymowę tego wyrazu. Trzymam kciuki, widzimy się w kolejnym odcinku. Ściskam, papa.